To wideo miało być wyzwaniem, ale będzie wyznaniem.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Na ogół te wideo składają się z kilku elementów. I po pierwsze jest ktoś, kto czegoś wcześniej nie robił, po drugie często uważał, że jest to obrzydliwe, a po trzecie robi to po raz pierwszy i na koniec okazuje się, że to jest super fajne i że jednak będzie chciał to robić całe życie. Dzisiejsze wideo nie będzie takie, nie, bo ja właśnie, tak jak powiedziałam na początku, chciałam zrobić wyzwanie, a okazało się, że musi to być wyznanie, ponieważ ja noszę w kółko cały czas właśnie te same ciuchy, pomimo tego, że moja szafa ma ciuchów w sobie całkiem sporo. I słuchajcie, wiem, że to nie jest niczym dziwnym. Zapewne kiedy Wy zastanowicie się, ile ciuchów ze swojej szafy nosicie na porządku dziennym, to okaże się, że nie jest to więcej niż tam, nie wiem, 15 czy 20%, bo właśnie to odkryli naukowcy w ogóle któregoś razu, zapewne amerykańscy naukowcy, którzy badali to, ile procent naszych ciuchów tak naprawdę nosimy i okazało się, że jest to całkiem niedużo. To Artem.
Na przykład tutaj w tej szufladzie mam bluzki i podkoszulki wełniane, tutaj są, które noszę zimą. Tutaj są zwykłe podkoszulki, które noszę cały rok. Czasem noszę podwełniane, czasem noszę po prostu sauté. Najwięcej mam beżowych, bo najczęściej noszę beżowe. Proszę, muszę przesunąć też kamerę. Tutaj jest też, tutaj są inne bluzki, jakieś t-shirty, bluzki na lato i tak dalej. Bluzka, w której ostatnio lubię nagrywać wideo. Ale jakby to są bluzki, które noszę czasami, rzadko. Podobnie sprawa ma się w sytuacji spódnic, które mamy tutaj. Jest tutaj bałagan, nie oceniajcie mnie, ja po prostu zawsze mam bałagan. I tutaj na samej górze mamy drugą wełnianą spódnicę, bo pierwszą wełnianą spódnicę noszę teraz w tym tygodniu. I te dwie wełniane spódnice to jest coś, co noszę zimą, cały czas. Słuchajcie, spódnic tak naprawdę mam więcej niż można by się spodziewać, bo mam tą jedną kolorową, tutaj jedną tą czarną, taką w kropki i jeszcze jedną jeansową i mam też tą jeansową, taką ogrodniczkową. I powiem Wam, że z tych wszystkich spódnic, ta, którą noszę cały czas, to jest na pewno ta czarna. A te pozostałe, czy noszę? No tą też w sumie noszę w miarę często, a resztę mam, bo nie wiem, bo mi się wydaje, że jeśli się ich pozbędę, to będę chciała je nosić.
No i słuchajcie, sytuacja była po prostu taka, że kiedy po raz kolejny sięgałam po te kolejne ciuchy, dokładnie takie same, które nosiłam tysiące razy w ciągu tej zimy, wpadł mi do głowy pomysł, aby nagrać to wideo, aby opowiedzieć Wam o tym, jak to jest nosić w kółko cały czas ten sam outfit.
Samą przygodę z minimalizmem zaczęłam, myślę, że tak z 7 lat temu i to był moment, kiedy miałam naprawdę bardzo dużo ciuchów. W związku z tym ten minimalizm odmienił po prostu w 100% moje życie. Ja w tamtym czasie sprzedawałam na rynku wtórnym ciuchy z drugiej ręki. W związku z tym tych ciuchów naprawdę miałam w domu olbrzymie ilości i któregoś dnia spojrzałam na nie wszystkie i mówię dosyć. Dosyć, mam już dosyć tego bałaganu. Sam początek tej tranzycji był całkiem trudny, ponieważ w tamtym okresie nie przywiązywałam aż tak dużej wagi do tego, z jakiego materiału wykonane są rzeczy. Jakby zawsze dla mnie ważne było, aby rzeczy były z wełny czy tam z bawełny, ale wtedy jakby nie było to moim priorytetem. W związku z tym olbrzymia ilość ciuchów, które uważałam, że ładnie na mnie wyglądają, musiały odejść ze względu na to, że po prostu niekomfortowo się w nich czułam. Druga rzecz, która była całkiem trudna w tej tranzycji, to sposób, w jaki patrzyłam na ciuchy, ponieważ ja w tamtym momencie uważałam, że codziennie trzeba nosić coś innego, aby zaspokoić potrzebę nie wiadomo kogo. I jakby codziennie miałam potrzebę założyć chociaż ciutkę inny outfit, chociaż zmienić bluzkę, chociaż zmienić, nie wiem, spodnie, chociaż zmienić buty. Zmienienie takiego sposobu patrzenia na modę było tak naprawdę całkiem łatwe, <laughs> ponieważ chyba zrobiłam to w bardzo dobrym momencie. I to był właśnie ten moment, kiedy powiedziałam sobie dosyć. Chodzi o mój komfort, o moją wygodę, o moją pewność siebie, a nie o innych ludzi. I jakby bardzo łatwo było mi wtedy zrezygnować z wszystkiego tego, czego nie chciałam i jakby po prostu zostawić tylko to, co było dla mnie ważne. Chciałabym tutaj ustalić, ta tranzycja nie przebiegła z dnia na dzień. To było tak, że jednego dnia zrobiłam trochę czystki, po pół roku zrobiłam jeszcze trochę czystki, po kolejnym pół roku jeszcze trochę czystki i jeszcze trochę czystki i jeszcze trochę czystki, aż w końcu zostałam tylko z tym, co jest takim creme de la creme mojego stylu i tego, co lubię nosić, tego, co lubię mieć ze sobą. Dodatkowo bardzo ważny element. Jeśli mówię, że pozbywałam się rzeczy, to nie mam na myśli, że wyrzucałam je do kontenera dla potrzebujących. Nie. Albo próbowałam je sprzedać, albo robiłam swapy z moimi koleżankami, tak aby one mogły wziąć największą ilość ciuchów, jak tylko chcą. Albo jeśli już naprawdę nie wiedziałam, co z jakąś konkretną rzeczą zrobić i nie widziałam dla niej żadnego ratunku, wkładałam ją do takiego kontenera, z którego wiedziałam, że rzecz będzie zrecyklingowana. Bo z tych innych kontenerów tak naprawdę też nie ma pewności, że rzecz znajdzie drugi dom, a jeśli wkładamy ją do kontenera na recykling, to wiemy, że przynajmniej zostanie ona przerobiona na szmatki. I w związku z tym to bawienie się z tymi ciuchami też uważam, że było niesłychanie ważnym elementem takiej samorealizacji, że właśnie chcę chodzić w kółko w tym samym. Słuchajcie, wyruszamy teraz na podbój świata z młodym, bo już bardzo chcę iść na spacer, a swoją drogą w ogóle tam w rogu, nie wiem, czy to teraz widzicie, ale stoi w ogóle paczka, która jest paczką potrzebną do nakręcenia naszego następnego wideo. Jestem niesłychanie podekscytowana. Nie do końca wiem, jak usiąść, żeby wyglądało to ładnie. Moja mama nie lubi, jak tak robię nogi. Tak więc może usiądę tak, może tak. Jeśli to oglądasz, mamo, to nie będę ci tego robić.
Słuchajcie, skoro cały dzień rozmawiamy już o tych ciuchach i o tym, jak to jest nosić w kółko coś takiego samego, no to zastanówmy się nad tym, jakie są plusy i minusy tego typu sytuacji, ponieważ są plusy, które według mnie są niesłychanie ważne i minusy, które według mnie są niesłychanie upierdliwe. Zacznijmy od plusów i plusy są takie, że wybieram ciuchy, w których czuję się komfortowo, w których czuję się ładnie, w których czuję się pewna siebie i tak bardzo czuję się w nich właśnie taka, że nie ma w sumie znaczenia dla mnie, co myślą na temat mojego wyglądu inni. Aby te ciuchy spełniały takie funkcje, to tak jak mówiłam wcześniej, ważne jest to, jakie są i czy są odpowiednie na tą daną porę roku, czy są odpowiednie pod kątem tego, co akurat robię w ciągu dnia i tak dalej. I na przykład na ten tydzień, ponieważ jest taki przejściowy sezon, wybrałam sobie spódnicę z merino, sweter z merino, buty, które są mega wygodne, torebkę z SHOF, bo mogę mieć wtedy wszystko pod ręką. I swoją drogą, jeśli zastanawiacie się, skąd są te ciuchy, to wszystkie są z drugiej ręki, oprócz torebki z SHOF, stanika ze Skrojone i majtek z Organic Basics. Tak to wszystko inne z drugiej ręki i powiem Wam szczerze, że nawet nie za bardzo wiem, jakie są marki czegokolwiek oprócz butów, które wiem, że są Adidasa. W tym tygodniu, kiedy było mi zimno, zakładałam na siebie jeszcze też taką kamizelkę, którą również kupiłam na rynku wtórnym i w ogóle mam wrażenie, że to jest podpinka pod jakąś kurtkę. Inny plus, który jest chyba jeszcze ważniejszy, zwłaszcza od czasu, kiedy zostałam matką, to fakt, że dzięki noszeniu w kółko tego samego nie muszę raz po raz zastanawiać się, co na siebie założyć i przymierzać tego 400 razy przed lustrem. Życie z Artemem nauczyło mnie, że mam bardzo mało czasu i w związku z tym <laughs> nie za bardzo mogę poświęcać go na przebieranie się przed wyjściem na przykład na spacer. Muszę ubrać się w coś szybko, tak aby on się nie denerwował, nie rozpłakał mi się i w ogóle. No więc posiadanie jednego kompletu, który na siebie zakładam i który wiem zawsze, że będzie wyglądał spoko, naprawdę świetnie rozwiązuje problem, no ten właśnie problem <laughs> z brakiem czasu na przebieranki i inne tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że to słońce teraz nie jest za jasne. Dla mnie jest strasznie jasne w moje oczy, stąd też widzicie, że je bardzo mrużę. A swoją drogą, pomijając te plusy, które są dla mnie plusami, to wiem, że jest też jeszcze dodatkowy plus z noszenia w kółko tego samego, który wymienia bardzo dużo osób innych niż ja, a mianowicie nie podejmowanie w kółko kolejnych decyzji i związany z tym decision fatigue. Boże, powiedziałam to zupełnie niegramatycznie. Otóż <laughs> generalnie chodzi po prostu o to, że istnieje taki syndrom, który nazywa się decision fatigue i w momencie, kiedy musimy podejmować za dużo decyzji w ciągu jednego dnia, to niestety nasz mózg się lasuje, przegrzewa, jest po prostu zbyt zmęczony, aby podejmować właściwe decyzje takie, jak powinniśmy. I dlatego bardzo dużo ludzi decyduje się nie podejmować codziennie decyzji na temat tego, jakie ciuchy założyć, tylko i wyłącznie po to, aby właśnie tych decyzji w ciągu dnia podejmować mniej. To nie jest mój powód dla noszenia w kółko tego samego, ale tak naprawdę powiem Wam szczerze, że to jest też całkiem spoko powód I tak, wśród minusów można by wymienić wiele rzeczy, ale jeden, który jest dla mnie najbardziej minusowaty, to jest fakt, że w momencie, kiedy <laughs> zaplamię sobie ciuch, to już on jakby no, jest zaplamiony. O, piesek tutaj jakiś przebiegł, nie wiem, czy go widzieliście. No i to jest jakby całkiem spory minus, ponieważ oznacza to, że muszę w kółko zapierać plamy na tych ciuchach, które chcę nosić. I na przykład ta sukienka w ogóle, spódniczka, ma taką plamę, której nie mogę zaprać, ale zdecydowałam się ją nosić mimo wszystko, bo przecież to tylko taka plama, która jest ledwie widoczna. Jestem przekonana, że ja ją widzę najlepiej ze wszystkich ludzi na samej ziemi, a na całej ziemi, a wszyscy inni mają ją w nosie. Drugi minus, który można wymienić, to nuda. I powiem Wam, że ja od czasu do czasu odczuwam nudę związaną z tym, że noszę w kółko to samo i sobie wtedy myślę, a założyłabym coś super, zupełnie innego. I właśnie dlatego zdecydowałam się kupić sobie czerwoną sukienkę na lato, ponieważ pomyślałam, że to będzie taki fajny element, który będzie zupełnie inny niż wszystko inne, co do tej pory noszę. No i też w związku z tym możliwe, że pomoże mi uniknąć jakiejkolwiek nudy, nawet jeśli będę odczuwała, że ciuchy, które mam, tą nudę mi przynoszą. I ostatni minus noszenia w kółko tego samego jest taki, że rzeczy, które nosimy, się niszczą. I to jest powód, dla którego bardzo ważnym jest kupowanie rzeczy dobrej jakości, ponieważ jeśli rzeczy nie są dobrej jakości, to niszczą się bardzo szybko i w związku z tym no, jakby nie możemy ich za długo nosić. I tak na przykład, kiedy ja sobie kupiłam tą spódnicę czy ten sweter, to ważnym dla mnie było, z jakiego są materiału, jak są wykonane, jak w ręce się czują, jak je czuć w ręce. Ponieważ wiedząc, że jest to dobry materiał, wiedząc, że jest to ciuch, który będę mogła nosić przez wiele lat, to jednocześnie też jakby zdaję sobie sprawę z tego, że będę mogła po prostu go nosić w kółko cały czas i nie stresować się tym, że się cały zbobi, że nie wiem, Bóg wie, co się z nim wydarzy, skurczy się i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem, słuchajcie, Artem już prawie w ogóle zupełnie zasnął, bo wcale jednak się nie denerwuje, jak się okazało. Zabiorę go trochę dalej na przechadzkę, żeby sobie rzeczywiście już zasnął i odpoczął, a my pogadamy jeszcze więcej za chwilę.
My tu gadu gadu, a tu w międzyczasie zrobiło się bardzo późno, my zaraz już w ogóle idziemy spać, tak więc pomyślałam, że zamknę tego vloga, no i podsumuję po prostu wszystko to, o czym powiedziałam do tej pory, ponieważ słuchajcie, tak to wyszło, że jestem tą kobietą, która chodzi w kółko w tych samych ubraniach. No, a jeszcze tak tylko podsumowując wszystkie plusy, którymi chciałabym Was zachęcić do tego, abyście może i Wy spróbowali nosić w kółko te same ciuchy, to jest przede wszystkim oszczędność czasu, pieniędzy i oszczędność przestrzeni myślowej, ponieważ zarówno pieniądze, czas i tą przestrzeń możemy poświęcić po prostu na coś innego, coś, co możliwe, że przyniesie nam dużo więcej korzyści niż sam sposób wybierania w to, co chcemy się ubrać. No i oczywiście ta sytuacja nie wpisuje się w Twoje życie, jeśli jesteś na przykład blogerką modową, albo od tego, w jaki sposób ubierasz się, zależy bardzo wiele w Twoim życiu, ale jeśli jesteś osobą taką jak ja, która no, nie zarabia strojem, <laughs> to możliwe, że taki uniform, czyli strój, który powtarzasz w kółko i w kółko, po prostu pomoże Ci przestać
Mieć troski w jakiejś takiej dziedzinie życia, która przecież może kojarzyć się tylko i wyłącznie z fajnymi rzeczami, a nie z jakimiś problemami i zmartwieniami. To by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało Wam się to wideo. Jeśli tak, dajcie mi łapki w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej, zasubskrybujcie mój kanał. Możecie też wspierać mnie, kupując przez linki afiliacyjne w firmach takich jak Wielorazówka, Colorful Standard, Organic Basics, Skrojone czy SHOF. Wszystkie te firmy dają Wam 10% zniżki i wszystkie oferują ciuchy różnego rodzaju. Tak więc jeśli szukacie jakichś ciuchów, to możecie skorzystać właśnie z ich oferty, a jeśli nie szukacie od nich żadnych ciuchów, to możecie też kupować moją kawę na fusy.me. No, a tymczasem tak, już zupełnie koniec, kończę. Pa, pa! Słuchajcie, chciałabym gwoli ścisłości dodać, że w zależności od temperatury zakładam bądź nie pod moje spódnice, spodnie, tak naprawdę pod wszystko, takie pantalony, czyli takie spodenki z wełny, które mają sprawiać, że w moją pupę będzie mi ciepło i dzięki temu często nie muszę nosić rajstop, kiedy już jest trochę cieplej, tak jak na przykład teraz nie noszę rajstop, bo te spodenki po prostu grzeją mi dupkę.